Sportowa Arena, Paweł Leśny, witam Państwa. Zapraszam na wydarzenia sportowe. Piłkarki ręczne Młyny Stoisław Koszalin wreszcie się przełamały. Po czterech porażkach z rzędu okazały się lepsze od Ruchu Chorzów. Koszalinianki miały okazję przełamać się w starciu z najsłabszą ekipą ligi. Seria Ruchu była jeszcze dłuższa. Mecz przez pierwszą połowę był wyrównanym widowiskiem. Obie ekipy imponowały skutecznością. Do przerwy zespoły zdobyły po siedemnaście bramek. Duży wpływ na poprawę naszej defensywy miało wejście na boisko bramkarki Izy Prudzienicy i kapitan zespołu Adriany Nowickiej. Nasz zespół poprawił grę w obronie i utrzymał tempo w ataku. W efekcie koszalinianki szybko wypracowały sobie przewagę, która systematycznie się powiększała. Gospodynie kontrolowały przebieg gry i ostatecznie wygrały trzydzieści jeden do dwudziestu pięciu. Po pięć bramek dla naszej drużyny zdobyły Gabriela Urbaniak, Hanna Rycharska, Lezja Smolich i Julia Andrijczuk.
Czasami mecz się kończy wynikiem siedemnaście siedemnaście. W pierwszej połowie nie zafunkcjonowała obrona, nie zafunkcjonowała bramka. W drugiej połowie wyglądało to zupełnie inaczej. Dziewczyny zagrały bardziej agresywnie w obronie, z czego bramkarka, bramkarki mogły odbić. Puściłyśmy tylko osiem bramek. To był klucz do tego, żeby później grać na spokoju.
No tej, w tej pierwszej części nie, nie było na boisku ani Izy Prudzienicy, ani Adriany Nowickiej. One, one weszły na, na tą defensywę i w zasadzie one w jakiś sposób trzymały tę obronę.
Tak, tak jak bym powiedział, tylko że też proszę zauważyć to, że nie zawsze da się zmienić zawodniczki do obrony, bo gdy zespoły grają szybki środek, szybkie wznowienie bądź e, szybką kontrę wypuszczają, nie zawsze to się da zrobić. Ada zagrała dobry mecz w obronie w drugiej połowie, no i z tego się cieszymy.
No właśnie, tu nie ma co narzekać, to trzeba powiedzieć, że właściwie pewne punkty zdobyte ta druga połowa pokazała, gdzie jest miejsce naszej drużyny, a gdzie jest miejsce póki co Ruchu Chorzów.
No tak, myślę, że, że tak, że dziewczynom to zwycięstwo było potrzebne po tych remisach, przegranych jedną bramką w końcówce. Tym bardziej, że we wtorek gramy z mistrzem Polski półfinał. I mam nadzieję, że zagramy jak równy z równym, hasło bij mistrza i mam nadzieję, że dziewczyny za tym pójdą.
Na drugą połowę wchodziłyśmy praktycznie jak na początek meczu, ponieważ był remis i to <laughs> można powiedzieć, że było zero zero. Cieszę się, że Iza tak fajnie zagrała w bramce i to jak bramkarz dobrze broni, to wtedy aż jeszcze bardziej chce, wiadomo, skrzydła wtedy nam to nie podcina. Cieszymy się, że wynik skończył się wygraną, to jest najważniejsze. Teraz się skupiamy na wtorkowym meczu. Już o tym trzeba zapomnieć, bo mam mało czasu.
Po tej wygranej Młyny Stoisław mają w dorobku dwadzieścia osiem punktów i zajmują czwarte miejsce. W tym tygodniu nasza drużyna rozegra dwa mecze. W półfinale Pucharu Polski koszalinianki podejmą we wtorek M K S P R U N Lublin, a w weekend zmierzą się na wyjeździe w spotkaniu ligowym ze Startem Elbląg. W drugiej kolejnej